A co jeśli istnieje waluta cenniejsza niż kryptowaluty, złoto czy gotówka? Nie ma stałej ceny, a mimo to bywa warta więcej niż bank. To narzędzie wpływu, negocjacji i prania milionów. Tą walutą jest sztuka. A historia, w którą dzisiaj wchodzimy, to nie tylko opowieść o brawurowym napadzie. To największa i najdroższa kradzież dzieł sztuki w dziejach, otoczona trzema wielkimi zagadkami. Kto naprawdę ukradł obrazy? Jak mogły posłużyć do prania setek milionów dolarów? I najważniejsze, gdzie są te arcydzieła warte miliardy? Boston, 1990 rok. Noc po dniu Świętego Patryka. Stary radiowóz podjeżdża pod boczne wejście do muzeum Isabella Stewart Gardner. Dwóch mężczyzn w policyjnych mundurach dzwoni do drzwi. Ochroniarz Rick Abath patrzy na nich chwilę na monitorze i naciska przycisk. Decyzja, która zmieni jego życie. Policjanci wchodzą, a po minucie obaj strażnicy siedzą w piwnicy, skrępowani i skuci kajdankami do rur. To jest napad, mówi jeden z fałszywych gliniarzy, po czym znika w ciemnych korytarzach muzeum. Bez alarmów, bez strzałów. Złodzieje poruszają się szybko i pewnie, jakby doskonale znali plan budynku. Omijają czujniki, wyłączają monitoring. Nożem do kartonów wycinają z ram Vermeera. Koncert. Potem biorą jedyne znane morskie dzieło Rembrandta, Burzę na Jeziorze Galilejskim. Następnie kilka prac Degasa, obraz Maneta, brązowego orła z napoleońskiego sztandaru i chińską wazę z dynastii Ming. W sumie 13 dzieł o wartości ponad miliarda dolarów. Wszystko znika w ciągu 88 minut. Następnego dnia nowa zmiana ochrony wchodzi do muzeum i widzi obraz jak z filmu, chaos, puste ramy i strażników przykutych do rur. I to jest moment, w którym zaczyna się prawdziwa tajemnica. FBI od razu skupia się na Ricku Abathcie. To on otworzył drzwi. Na nagraniach widać, że 20 minut przed przybyciem złodziei otwierał te same drzwi i zamykał je bez powodu. Dla śledczych wyglądało to jak sygnał. Ale Abath przeszedł wykrywacz kłamstw i nie znaleziono dowodów na jego udział. Pytanie jednak pozostało. Dlaczego złamał procedury? Muzeum zaoferowało 1 000 000 dolarów nagrody. Problem w tym, że budynek miał przestarzałe zabezpieczenia, a wola fundatorki zabraniała wprowadzania zmian. Dziś alarmy już są, ale wtedy złodzieje mieli wolną drogę. Na radarze FBI pojawia się nowe nazwisko – Miles Connor. Legendarny złodziej sztuki, błyskotliwy i świetnie znający się na antykach. Problem? W czasie napadu siedział w więzieniu, ale zwrócił uwagę na coś ważnego. Gdyby to on robił ten skok, zabrałby Rafaela, najcenniejszy obraz w całej kolekcji. Złodzieje go zostawili. To wyglądało jak amatorszczyzna.
Connor wskazał innego podejrzanego, Bobby'ego Donatiego z bostońskiej mafii. Według niego obrazy nie były kradzione na sprzedaż. Miały być kartą przetargową. Donati podobno chciał użyć ich, by wynegocjować uwolnienie przyjaciela, Vincenta Ferrari, skazanego na dożywocie. Ale w 1991 roku Donati znika. 2 lata później jego ciało znajduje się w lesie, pobite z kulą w głowie. Typowa mafijna egzekucja. Śledztwo grzęźnie na lata. Dopiero w 2000 i 2010 roku pojawiają się tropy. Ktoś oferuje obrazy w zamian za złagodzenie wyroku, ale nic z tego nie wychodzi. Informatorzy giną lub przepadają. Muzeum podnosi nagrodę do 10 milionów dolarów. W 2013 roku FBI wraca do sprawy. Nowy agent formuje zespół złożony z dziennikarzy, analityków i niezależnych badaczy. Znajdują kartkę z listą skradzionych dzieł i ich cenami na czarnym rynku. Samych obrazów brak. Śledczy mówią później: kilka razy myśleliśmy, że jesteśmy o krok od rozwiązania i za każdym razem trop rozsypywał się w pył. Zaczęto więc patrzeć w stronę czarnego rynku sztuki. A tam panują zasady mafii w białych rękawiczkach. Prawie 80% transakcji odbywa się prywatnie, kupującymi są spółki offshore albo trusty. Na papierze wszystko wygląda legalnie, ale nikt tak naprawdę nie wie, kto jest właścicielem. Dlatego sztuka to ulubiona waluta zarówno przestępców, jak i bogaczy. Dla jednych piękno, dla innych pralnia pieniędzy. Przykład? Self-sale. Kupujesz obraz za 100 tysięcy dolarów. Sprzedajesz go sam sobie przez firmę skorupkę za 2 miliony. Dokumenty pokazują legalną transakcję. I nagle masz czysty, oficjalny dochód. Niektórzy jednak uważają, że obrazy z Bostonu nigdy nie miały trafić na sprzedaż. W mafijnym świecie sztuka działa jak zastaw. Jeden z agentów FBI wspominał, że jeden z obrazów mógł być wykorzystany w transakcji z meksykańskim kartelem. W takich układach obrazy to gotówka, tyle że w ramie. Dziś istnieje kilka teorii. Najczęściej powtarzana: dzieła leżą gdzieś w piwnicy albo za fałszywą ścianą, może już zniszczone przez czas. Inna wersja: są w tak zwanych free portach, strefach wolnocłowych w Szwajcarii czy Singapurze, gdzie można trzymać sztukę dekadami bez żadnej kontroli. FBI podejrzewa też, że obrazy przechodziły z rąk do rąk między różnymi grupami mafijnymi jako bezcenne i niewykrywalne aktywa. A może kupił je ekscentryczny kolekcjoner i ujrzą światło dzienne dopiero po jego śmierci. A może cały napad od początku do końca zorganizował Miles Connor, który tylko sprytnie skierował podejrzenia na innych. Pewnego dnia być może poznamy prawdę.